Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Z rana. Taka roześmiana. Bez kaca. Ja pierdzielę, wstałam bez kaca. Bo nie piję. Jeżeli wy dzisiaj macie kacucha, to grubo wam współczuję. Jestem dzisiaj czyściutka, elegancko, przyszłam sobie pobiegać elegancko. Z rana, jak bita śmietana, słuchajcie, naładować się tą pozytywną energią. Dzisiaj jadę na grilla, będę sobie, wiecie, żarła, dużo kotletów, dużo karkówek i tego wszystkiego i muszę trochę spać, żebym miała gdzie to pomieścić, nie? Ale generalnie biegam sobie, bo jest dzisiaj zajebiście. Jeszcze ten wiaterek, mokra pacha, ale mi to nie przeszkadza, nie? Słuchajcie, chciałam dzisiaj tutaj do Was zajrzeć i życzyć Wam dużo pozytywnej energii, dużo pozytywnych emocji, słuchajcie. Żebyście Wy dzisiaj w ogóle się nie smucili, macie kaca, to miejta kaca, to se walnijta lufę jeszcze jedną, żeby Wam przeszedł ten kac, bo wiecie, czym się strujesz, tym się lecz. Ja tam nikogo nie oceniam, chce ta to se pita, nie chce ta to se nie pita, chce ta to se biegajta, nie chce ta to se nie biegajta, rób ta se co chce ta, tylko żebyście się uśmiechali wszyscy dookoła. Słuchajcie, ja lecę dalej. Na razie bez przygód, na razie wszyscy lukają, jak biegnę, nie? <laughs> Się nie ma co dziwić, nie, Koluniu? No, także życzę Wam dużo pozytywnych emocji. Zawsze jak wychodzę biegać, po 10 minutach mówię sobie, po co ci to było? Nie lepiej było leżeć na kanapie, drapać się po dupie, nie wiem, obejrzeć sobie coś fajnego. Tutaj jak zwykle musisz, bo ty chcesz być fit, bo ty chcesz być piękna. Ale jak już dobiegnę po 40 minutach na chatę, taka zdyszana, pełna euforii, to sobie mówię, nigdy więcej, nie chcę mi się już biegać. Kolana mnie bolą, wszystko mnie strzyka, mi się zachciało biegać. Powinnam leżeć, odpoczywać jak każdy. Końcóweczka, proszę Państwa, końcóweczka i na full. Jeszcze. Jestem w domu. Uff, ale czad. Kochani, uważajcie dzisiaj, bo wszędzie stoją psiuchy i łapią, słuchajcie, i alkomaciki elegancko wszystkich sprawdzają, słuchajcie, i wiecie, co będzie, jak was sprawdzą i tam będzie jakiś procencik, no, pozamiatane, nie, więc uważajcie albo nie jeździcie dzisiaj. Najlepiej to by było, żebyście nie jeździli, nie? Słuchajcie, biegnę sobie, biegnę, biegnę sobie, biegnę, normalnie sobie biegnę elegancko i przyjeżdża koło mnie samochód pełen Ukraińców. A skąd wiesz, że Ukraińców? No bo już ci mówię, no poczekaj, no daj dojść do słowa, no daj mi dojść do słowa. Jestem taka zmachana, dopiero żem wróciła, to wiecie, a jeszcze mam takie, wiecie, emotion, nie? Bo to wszystko na gorąco musi być nagrywane, słuchajcie. No i biegnę sobie, biegnę, no i zatrzymuje się taki samochód Ukraińców, znaczy się zatrzymuje, no zwalnia, nie? Przy mnie zwalnia. Ja mówię, ja pierdzielę, jak zwykle, ja pierdzielę. Ja to zawsze muszę mieć jakiegoś farta. I on do mnie, dziewuszka, dziewuszka. Ja biegnę dalej, nie, klapy na oczach, dziewuszka, dziewuszka. I tam, wiecie, gwizdy, fizdy, takie pizdy. Wiecie, ja nie zwracam w ogóle uwagi na takich zjebów. Jeszcze 20 lat temu, wiecie, co bym zrobiła? Bym zrobiła tak. Wstać, Go w dupę i pokręcę 20 razy, a teraz to wiecie, klapy na oczach i w ogóle udaję, że nawet w ogóle ani po angielsku, ani po rosyjsku, ani po tym ukraińsku, po nikiemu. Po prostu jestem z Ameryki, nie? <laughs> Ale w ogóle, słuchajcie, udaję, że w ogóle nie ten. A dziewuszka, dziewuszka, no dziewuszka i tam hi, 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 hi. Ale wiecie, ja też mam swoją granicę wytrzymałości. Jak on do mnie ciągle dziewuszka, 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 to się w końcu zdenerwowałam i mówię, co? On mówi, ty говоришь ukraiński? Ja mówię, nie, nie говоришь ukraiński, co ty chcesz, мальчик, ode mnie? No i tak na mnie patrzą, ja mówię, ja pierdzielę, za często do Biedry chodzę, ja już po ukraińsku naparzam po prostu po ukraińsku, ja do nich mówię, spierdalaj, człowieku, bo ja biegnu jeszcze 10 kilometrów i ty mi stąd paszła wąt. I oni dalej na mnie patrzą, ja mówię, nie, no teraz to będą w ogóle mnie całą drogę zaczepiać, całą drogę mnie zaczepiać, na co ja się uczyłam tego po prostu ukraińskiego, czy tam jakiegoś, ja pierdzielę, za dużo do tej Biedronki, wiedziałam, żeby chodzić do Piotra i do Pawła albo do Almy, ale to zlikwidowali i luksusów nie ma. I ja pierdzielę i po prostu this is very big shock. Wiecie, chodzicie do Biedronki i się nagle okazuje, że wy potraficie gadać po ukraińsku. I taka sytuacja, jeszcze ja do niego mówię, мальчик, ja nie говоришь ukraiński, ja po polski, po polski. I oni się na mnie patrzą, да, да. Ja mówię, nie, nie da, poszła! I wiecie, biegnę dalej i w ogóle takiego nagle zaczęłam sprintem. Mówię, a przecież widzą, że biegnę, to zapierdzielam sprintem, zaraz w jakąś uliczkę wjadę, żeby mnie nie zaczepiali. Ja mówię, ja pierdzielę, czemu oni tak zaczepiają? Ja nienawidzę, jak mnie ktoś zaczepia. Chyba że jakaś piękna kobieta i mówi, ja też lubię żreć kotleta. <laughs> Słuchajcie, ale tym pięknym akcentem chciałam wam dzisiaj życzyć cudownego dnia i w ogóle całej czerwcóweczki, słuchajcie, jak pijecie, to pijcie, nie żałujcie sobie, jak biegacie, to biegajcie, nie żałujcie sobie, po prostu się uśmiechajcie, miejcie w sobie pozytywną energię, korzystajcie z tego słońca, które jest za oknem, po prostu dzisiaj zajebiste słońce. Ja zaraz idę do garów, bo zaraz jadę na grilla <laughs> i muszę zrobić chleba, nie? Dzisiaj robię chleba na grilla i cukinię faszerowaną, więc słuchajcie, zawijam się do garów, zrobiłam sobie treninga, będę, wiecie, taka bardziej nakręcona w kuchni. Uuu, baby, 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 baby. No. <laughs> A wszystkim, co mają dzisiaj kaca, mega, mega współczuję, naprawdę współczuję wam, bo jest taka piękna pogoda, że moglibyście sobie posiedzieć, poleżeć, wyjść na spacerek, na rowerek, ale wiecie, kac jak zeżre, to po prostu wyrok, nie odzywaj do mnie, nie mrugaj przy mnie, po prostu nie oddychaj. <laughs> Miłego dnia, kochani, no to pa!